To nagroda z tradycjami, ale też niezwykle trudna do otrzymania nagroda. Różne są nagrody w świecie przedsiębiorców, za różne rzeczy się nagradza i w różny sposób, i różne są kapituły. Natomiast ta wymaga spełnienia szeregu bardzo, bardzo jasnych, bardzo wymiernych, ale też bardzo trudnych warunków. Mówię oczywiście o Opolskiej Nagrodzie Jakości, która wymaga audytu, wdrożenia odpowiednich procedur i tego, aby się tych procedur trzymać. Więc na pewno ci, którzy zostaną dzisiaj nagrodzeni, to są firmy, które szczególnie dbają o swoją jakość, szczególnie dbają o ten proces produkcyjny, proces wytwarzania pewnych usług i z całą pewnością możemy być pewni, że ci, którzy je otrzymali, są po rzetelnej kontroli tych wszystkich instytucji, które je kontrolują. No a na znakomity przywódca to z kolei nagroda, która docenia tych, którzy potrafią kierować i wykorzystywać potencjał swoich przedsiębiorstw, swoich instytucji. I myślę, że jest ona szczególnie cenna, ponieważ docenia osobę, postać. Postać, wokół której ogniskuje się często cała firma i która odpowiada za to, jak wiedzie się pracownikom, jakie produkty są wytwarzane, jaka jest jakość usług. No i przede wszystkim zarówno te firmy, które otrzymują Opolską Nagrodę Jakości, jak i znakomici przywódcy, menedżerowie, tworzą potencjał gospodarczy regionu. Stąd w tym roku dwudziestolecia Opolskiej Nagrody Jakości, 25-lecia województwa samorządowego szczególną rangę ma ta dzisiejsza uroczystość i mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy dzisiaj będą laureatami, będą tylko się jeszcze bardziej dopingować do tego, żeby polepszać swoje przedsiębiorstwa.